Siemanko widzowie, z tej strony Bartek. W dzisiejszym odcinku zagramy w grę Astro's Playroom. W grę, w którą chcieliście, żeby zagrał, która wygrała głosowanie w moim pierwszym poście. Mam nadzieję, że seria z tej gry wam się spodoba i ogólnie ta gra wam się spodoba. A już bez przedłużania naciskam przycisk. Witamy w Astro's Playroom. Pokażę ci w nim ciekawe funkcje. Dobra. Dalej. No i zaczynamy naszą przygodę. Tutaj wszystkie rodzaje konsol, jakie są. Totalnie wszystkie. V R tak samo. O, to jest kontroler bezprzewodowy. Okej, wibracje. Adaptacyjne efekty tracking. O, widzicie, co teraz klikam na przykład. Okej. Coś klikam, ale widzicie, że poruszam się. Dobra, dalej. Panel dotykowy. Okej. Czyli to jest co dotykać można. Dobra, fajne. Czujnik ruchu. Jezu. Jezu. Dobra, dalej. I mi mikrofon. Tutaj trzeba dmuchać, ale też działa. Dobra. Kontrolę już poznaliście. Ja też poznałem, więc ruszamy w przygodę. No i P S pięć. Sama P S pięć tutaj teraz. Ogólnie w tej przygodzie będziemy grać małym robocikiem. Gdybyście chcieli kolejny odcinek z tej gry, to zostawcie y, pięć łapek w górę, to nagram kolejny odcinek. I oczywiście nie zapomnijcie suba i lajka, bo tak to będzie dla mnie, że bardzo chcecie y, jakieś odcinki na przykład z tej serii. Dobra, to my już wychodzimy z pada. Oto nasz robot, który będziemy przemierzać przygody. Dobra.
Okej. Dobra, tak się skacze i jak się przytrzy... Okej. Dobra, tutaj jakieś w ogóle coiny zbieramy. Ciekawe, do czego się te coiny przydadzą. A. A. Okej, dobra. Bo jest coś się teraz dzieje. Jakaś kula. O Jezu, przytrzymam kwadrat i jest takie ultra uderzeniem. Tornado. I... A, przy... kliknąć. Aha, stworzyliśmy jakiś panel w ogóle tutaj chyba. No, jeśli wam gra to się spodoba, będziecie chcieli kolejny odcinek, to jak mówiłem, po tym odcinku zostawcie pięć łapek w górę, to od razu nagram kolejny odcinek. Okej, bo tutaj, co to za konsola? Dobra. Tutaj chyba są jakieś y, dyski, nie wiem, światy może? Chwila. A, to są takie światy. No to w każdym odcinku będziemy przechodzić jeden świat. I dzisiaj będziemy przechodzić łąkę pamięci. O tak. Łąka pamięci. Wieczna brama. Mapa. Aha. Czyli każdy jakby cztery takie poziomy. To jest pierwszy poziom, drugi, trzeci, czwarty. Tak w każdym innym też jest. A tutaj coś jest. Wyścigi sieciowe. A to jest ta chyba kons... Nie, to co to jest? Okej. No i to jest nasz plac C P U. To... Dobra, nie przedłużam i lecimy. Jezu, ale ta gra jest fajna. O, co to? A, tutaj coiny można zbierać. Oj, tutaj duży coin. Który dał chyba z takich dziesięć coinów. Jak gdybyście chcieli tą grę na sto procent, jak skoczę tą całą grę, byście chcieli to na sto procent, to napiszcie hashtag Astro, ASTRO's PLAYROOM, oczywiście wszystko razem. Tutaj to nagram tą grę w stu procentach, wszystkie trofea i wszystko na sto procent. Jest, obym nie spadł. Dobra. Nie wiem, ja będę... O! Jezu! Co jest? Ale chwila, co to jest za puzzle? Jakiś puzzle zebrałem, nie wiem do czego. Ale wieje. Jezu. Obym nie spadł. Co to było? Jest chwila, bo spadnę, ale co to było? E, to chyba jest checkpoint, tak mi się wydaje. A, tam jakieś są roboty.
Nie, tutaj nie mogę coś... Ale ich zamiatałem, pozamiatałem ich. Ogólnie na styl to jest mega fajna gra, taka słodka, fajna. O. A, dobra. O, to, o, hej, dobra. A, ja... O, moi wszyscy... Co to są za boty? Okej, rozwalone. W miarę poszło. Okej, checkpoint. Tutaj chyba jakieś kolce mają na sobie, tak jak dobrze widzę. Ale zamiotłem go. O, a to co to? A to jest trampolina, dobra. I tutaj mam... E, chwila, puzzle. Co tutaj jest? Ciekawe, co z tymi puzzlami będzie. Mnie to ciekawi. Ej, a moja chmura? Co o, dobra. I checkpoint jest. Co to jest? Co to za ziomek? Co jest? Ale ciekawy boss. Oj, no i te pierdki. Okej. Na razie gra wydaje się łatwa, ale ciekawe, co będzie na końcu. Co będzie się dziać w niektórych poziomach. O Jezu, gdzie mam iść? Dawaj, dasz, ałaj, dostałem czymś. Czemu? O, a pada, dobra. Okej. Mam nadzieję, że ani razu w tej... Yy... A, on ma kolce. Mam nadzieję, że ani razu w tej serii nie zginę. Co to jest, ziomek? Powiedziałem coś, że, nie zgi- że mam nadzieję, że nie zginę ani razu. Ajajaj, wykrakałem. Tak totalnie. <laughs> Ja nie mogę. A dobra, już wiem, co on robi. Ale go zmiotłem. No, dawaj. Okej. No i uda mi się teraz się zrobić. Chwila, jak ja go mam zrobić? Jezu. A jak ja go mam zrobić? Ale go zmiotłem.
O, tam widzę puzzla u góry. Ale jak ja go mam zrobić? O, dobra. O, i monety. A jak do tego puzzla mogę się dostać? E? A jak do, jak do niego mogę się dostać? Checkpoint tam. A ja to co to za ziomek? A, tak, dobra, ale ja chcę tylko do tego puzzla dojść. Jak tutaj mogę wejść? Stąd? Dosk- stąd doskoczę? Nie, nie doskoczę. E, jak ja... A może a stąd? O, jest! Dobra, mam puzzla. Jestem ciekaw, co będzie z tymi puzzlami. To mnie bardzo ciekawi. Dobra, tutaj kabel. O, jump powder. Okej. Czemu tutaj jest wie... Ej, w ogóle... Y, dlaczego tutaj y, są roboty zało- y, zrobione na wzorze Travisa Scotta? O Jezu, a tutaj będzie ciężko. Dobra. Dobra. Udało się. O, co to jest? Jezu. Ale teraz wiatrak będzie. Co się dzieje? No i tornado mnie porwało. No i koniec gry. <laughs> A nie. Łąka pamięci. Pola szybkości. To jest dopiero drugi poziom, czyli jakby drugi... No tak, no... Będę mówił na to drugi poziom. Okej. Dobra. Mam nadzieję, że nie będę nic ani już przynudzać. Gadam. E, a co za kół? E? Co to jest? Jakie przybranie? Nie gadam, że będę... Ja nie mogę. Aha, i teraz będę tym sterować. O Jezu. O, co jest? Jezu, co jest? Dobra, tędy w miarę... Kurde, ciężko się trochę tym steruje. Nie powiem, że nie. To kręgle tam w ogóle... Chwila, kręgle. Co z kręglami? O, tutaj jakieś kręgle są. Wow! Wipe out! Udało ci się zdobyć strajka e, łące pamięci. Super. Tutaj co, co się dzieje? O! Ale fajne klocki jakieś brzeczniowe. Kolejny puzzle zebrany. I co to jest? Co to jest? Co to było? Co to właśnie odleciało?
O, checkpoint. O, jest ale wyboista droga. O nie, błoto. Jakieś albo błoto, albo cement. Nie, moja postać jest ubrudzona. I strajk. Teraz nie wiem, tędy? Nie te... Nie. A. Chwila, trzeba tam poczekać, jak widzę. No, szybko. Nie, stój. Chwila, bo to była jakaś instrukcja. Ja do końca nie zobaczyłem, co jest w tej instrukcji. A, dobra, jak naciskam, to to się zatrzymuje. Super. E, no działa. O, co to jest? Nowy artefakt. Co jest? Płyta z grą na PlayStation. Jest pokryta tajemniczą, czarną substancją. Ale fa... Ej, to w tej grze będą artefakty. Nie no, widzowie, jeśli będziecie chcieli tę grę na sto procent, to nie, dam nowy. Nie, tamtego poprzedniego hashtagu nie piszcie. Da, y, napiszcie hashtag sto procent, to będę wiedział, że chcecie, będziecie chcieli z tej gry sto procent. To ja, to ja dla was to zrobię. Nie ma sprawy, gdybyście chcieli sto procent tej gry, czyli sto trofeów, że wszystkie trofea, wszystkie poziomy, wszystkie artefakty, wszystko. Więc co się dzieje? O, puzzle! Nie, puzzle minąłem. Co się dzieje? A mam w to dmuchać. Mam nadzieję, nadal dobrze mnie słychać, bo ja sam nie wiem. I chyba elektryczna chmura. Jezu, co jest? Ogólnie ja samego siebie słabo słyszę, ponieważ mam, ta gra jest ogólnie głośna, ale nie wiem, jak na nagraniu to będzie. O, jakieś... A te chmury znikają po chwili, dobra. O, jump powder. Nie! Wynocha, wynocha. O, klocki. O nie, ty latający gnomie. O, chodź tu. Dobra. Kolejna walka z Travisem Scottem. Co chodzi? A, dobra. Co się, co się dzieje? Co to jest? Co to są za jakieś kulki elektryczne? Co to ma być? O, puzzle. Yy, dobra. Yy, dobra. Co to jest? O co chodzi? A. A, to jak... Dobra, już, już wiem, o co chodzi. Okej, zabić. O, dobra, tutaj muszę uważać.
Załatwiony. Kolejny Travis Scott. Jezu, ile tych Travisów Scottów jest. Tutaj coś jest. O nie, to ja muszę być szybki. Jezu, nie o to chodziło. Nie o... O, dawaj teraz. Nie. Jezu. O mój Boże, to było straszne. Dobra, chwila, przeczekam. Przeczekam to. Okej. O, i teraz. Dobra, jest, załatwione. Aj, chciałam puzzle. Nie udało mi się. Chwila, bo tutaj trzeba być szybkim. Jezu, chwila, niech to mi minie. Oj, teraz. Ale ten puzzle mam zrobiony, dobra. E, nie wiem. Ta, tam, tam coś może będzie, jakiś artefakt może. Dobra, Travis Scott kolejny. Helikoptery awaryjne. Dobra, i teraz to muszę być bardzo szybki. Dobra, i artefakt, proszę, artefakt. O, jest, artefakt, co to jest? PlayStation Multitap. Oj, duży. Nie, to było takie V. Nie, tutaj chyba jakaś kamerka jest. Nie wiem, ale ciekawie wygląda. Fajnie, ciekawie. Ale kolejny artefakt. Już mam dwa artefakty. A, i na każdy poziom jest jeden, że są po dwa artefakty. I tutaj ilość puzli. Tutaj ominęła trzy puzzle, jeden artefakt. Tutaj ani jednego artefaktu nie miała, ale jeden. Okej. Okay. A to jest w ogóle L. To jest L, a nie V. Do, a, po tej lince mogę. A. I... Dobra. Na chmurach skaczę. Co to jest? To jest jakiś monitor. Jakiś duży monitor, co jest? Jezu, jaki jest ogromny. Ej, na niego chyba da się wskoczyć. Chwila. O co tutaj chodzi? Nie wiem, jestem na nim. O, dobra. Kolejny puzzle, dobra, to już wiem, o co chodziło. Nie no, mi ogól... mam nadzieję, że wam gra się podoba, bo mi a, y, się akurat podoba. Nie wiem, jak wam. Wyślijcie tą grę, więc mam nadzieję, że zapomniałem, że chmury znikają.
Dobra, szybko. Co to... Co to jest? On jest przyjazny? Dobra, dzięki. Aleja fliperów. I tutaj jeden puzzle i to jest o, Aleja fliperów, to jest już ostatni poziom. To lecimy. Znowu zobaczymy w kulką. Tak, nasza kuleczka. Dobra. Lecimy. O Jezu, jakieś tam kręgle jest. Ej, co się stanie, jeśli, nie, jeśli, co się stanie, jeśli nic nie będę dotykać? A, o chwilę. Coś nic nie będę dotykać. Widzowie, bo ja ogólnie teraz nic nie dotykam. Aha. Więc co jest? No, a co, chwila, co się stanie, jeśli tutaj... E, o, i tutaj wejdę. Co się st- A, puzzle. Dobra. No to już mogę iść w tą stronę. No, czy ja mogę iść? Halo, przepraszam. Sta... O, puzzle tutaj był. O nie, co to jest? Lód? O, chwila, chwila, chwila. Puzzle. Ciekawe, co z tymi puzzlami artefaktami się dzieje. O, tutaj kolejny puzzle. Ajej. Ale, ale tutaj puzzle już mam. Chwilę, bo tutaj coś jest. Okej, co się stanie? A, artefakt, dobra. I co to za artefakt? Co to jest? Pocket Station? Co jest? Ej, ciekawe. Popularne, a w Japonii. Ciekawe, czy coś takiego na przykład jest w Polsce. Nie wiem, dajcie mi znać, widzowie. Weź i te tak. <gasps> Ale ciekawe. Ej, fajne. Nie no, powiem, fajne. Chciałem coś takiego. Ej, dajcie znać, widzowie, coś takiego jest w Polsce. Okej, lecimy. O nie, znowu jakiś lód. Co się dzieje?
Okej. Nasz robocik wyskoczył. Chyba. Co to za monitory? Co, co to jest? Sony Computer Entertainment. Czy coś tutaj się wyświetli? Okej, PlayStation. Logo PlayStation też. Tutaj chyba już nic nie będzie. Czy po prostu będzie tak się pokazywać jakieś... No i... A, no te PlayStation już chyba się zakończy. Nie wiem, teraz jak, jak tutaj wejść? A się zobaczę, co to jest za jest. No, tutaj w ogóle roboty są. Chwila, po drugiej stronie czy coś jest? Dobra, zobaczmy. Okej, czy tutaj coś jest? O, to jest to PokeStation. Czemu tutaj jakieś koty, roboty są? Co jest? Tutaj jakieś simpy. <laughs> Dobra, o, skrzynia, wezmę se. Ej, w jednym poziomie tysiąc monet. Co jest? Ciekawe, co za, co za te monety będzie można robić. O, i tutaj jakieś wielkie kable są. Dobra, ciągnę. I artefakt. PlayStation jeden? Tak? To jest PlayStation jeden? Nie, to jest... Tak, to jest PlayStation. Wielki wybuch w trzech wymiarach. Ale tak się kiedyś płyto dawało. Fajne. I tak przyciskiem się to robiło tam. Dobra. Zamykamy. Co się teraz dzieje z nami? A. Dobra. Ukończyliśmy pierwszy świat. O, to jest pierwszy artefakt. Tutaj jakieś plansze są. To, o, tutaj pozostałe artefakty. O, i tutaj chyba są... A, tutaj są puzzle. Tutaj jakieś obrazki są. Laboratorium PlayStation. Jezu, a to będzie ciekawie wyglądać. No serio, widzowie, piszcie hashtag sto procent, to ja tą grę kończę na sto procent. Dobra, chyba teraz tutaj idziemy. Tak, do, do tego centrum C D U. C P U, jak to się nazywało? Centrum C P U, tak. I tutaj też są jakieś puzzle, ale to kiedy indziej. O! I tutaj kwadrat się pojawił. To chwila, uznajmy po kolorze, bo byśmy te włączę pamięć. O! Nieźle ci idzie. Nowe wyzwania wyścigowe są już w C P U Plaza. Baw się dobrze, doskonaląc osiągane czasy. Dobra, to te, to te wyścigi zrobimy kiedy indziej. Ja, be, ja będę z wami się już, widzowie, kończyć. O, co jest?
Dobra. O, na zakończenie. Yy, Na zakończenie mam nadzieję, że yy, ta seria z Astro's Playroom Wam się spodoba. Zapomnijcie zostawić yy, subskrypcji, łapki w górę i kolejny odcinek będzie za pięć łapek w górę. To od razu go będę robić. Ja już Wam nie przedłużam i cześć widzowie, trzymajcie się i cześć.